Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dziś zapraszam Was na prezentację albumu, który wykonałam z okazji zakończenia roku szkolnego dla pani nauczycielki. Album jest w komplecie z cudownym, ręcznie wykonanym pudełkiem z pięknym ażurowym wieczkiem. Album wykonałam na bazie z pięknego, kraftowego papieru obłożonego eleganckim płótnem. Album miał być bardzo prosty, bez udziwnień, dlatego postarałam się, aby taki był. Na wewnętrznej stronie okładki znalazła się kieszeń, w której umieściłam kartę, w której znalazły się podziękowania dla pani oraz dodatkowo dwie karty na zdjęcia. W albumie zmieszczą się zdjęcia zarówno 9 na 13, jak i 10 na 15, ale jest też kilka miejsc, gdzie swobodnie zmieści się format 13 na 18. Maty na zdjęcia są zarówno pojedyncze, wykończone przepięknymi papierami, jak i w formie książeczek. Kolejna strona to połączenie kart otwieranych do góry i na dół, na których można zamontować zdjęcia zarówno z zewnątrz, jak i od środka oraz zamontować je oczywiście pod matami. Zamykanie strony to dwa tagi, które przewiązuje się po prostu sznureczkiem. W każdej karcie znajduje się również schowek na większą kartę, w której możemy zamocować większe bądź mniejsze zdjęcia. Kolejna strona to cudowny belly band, na którym zamocowałam piękne materiałowe kwiaty. Są tutaj również różnego rodzaju maty na zdjęcia, jak i wcześniej wspomniana książeczka, którą właśnie widzicie. Takie książeczki umożliwiają nam zaprezentowanie większej ilości zdjęć. Pamiętajcie, że takie maty możemy oklejać zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ale jeżeli uważacie, że papier, którymi są oklejone, jest zbyt ładny, to zawsze jest jeszcze ta druga strona, którą swobodnie można okleić i nie zasłaniać tego cudownego papieru. Kolejna strona to klapka na magnes, która skrywa pod spodem kieszeń z różnego rodzaju matami.
Tutaj zamocowałam pionową kieszeń, która kryje kolejne maty, ale są również tagi, na których możemy wykonać różnego rodzaju zapiski. Kolejna strona to niewielka klapka, na którą możecie wkleić mniejsze zdjęcie, zarówno z zewnątrz, jak i od środka, ale jest też większa klapka, która zmieści naprawdę spore zdjęcie. Na samym środku pod matami można umieścić zdjęcia zarówno większe, jak i mniejsze. Klapeczka jest zamykana na przepiękną, gniecioną zieloną wstążeczkę. Na kolejnych stronach znajdziemy dwa bliźniacze wodospady. Tutaj również są wstążeczki, które te wodospady przytrzymują na miejscu. Wodospad możemy ozdobić zarówno z przodu, jak i z tyłu. No i jest oczywiście miejsce na zdjęcie pod matami. Tworząc album, zadbałam o to, aby system mocowania kart w wodospadach nie był widoczny, przez co album nabrał jeszcze większej elegancji. Kolejne strony, kolejne maty do ozdabiania. Papiery są naprawdę cudowne, więc myślę, że osoba obdarowana może mieć problem, czy zaklejać ten cudowny papier, czy też nie. Dlatego z drugiej strony postanowiłam nie oklejać tych mat, aby wybór nie był tak ciężki. Tu kolejna pionowa kieszeń, w której umieściłam różnego rozmiaru maty. Jak widzicie, wykorzystałam również różnego rodzaju ścinki, które zostały mi po tworzeniu i nimi właśnie ozdobiłam karty na zdjęcia oraz tagi. Tutaj mam z kolei dwie poziome kieszenie. Jedna jest głębsza na większe maty oraz mniejsza na mniejsze. Są tutaj zarówno maty pojedyncze, jak również książeczki. Nie wspomniałam o tym wcześniej, ale jak widać, zarówno niektóre maty, jak i kieszenie ozdobione są cudownym koronkowym dziurkaczem. Podobny belly band był już na początku i podobnie był zdobiony. Nie powiedziałam Wam przy tamtym belly bandzie, że wykorzystałam tutaj również przepiękne papierowe koronki, które ozdobiłam przy pomocy embossingu na gorąco. Jest to naprawdę fajna technika, bardzo efektowna i myślę, że pięknie się tutaj wkomponowała.
Na przedostatniej stronie mamy podobny system mat jak na początku, z tą różnicą, że tutaj maty mamy w formacie poziomym. Mamy tą możliwość, że w jednych miejscach możemy zamontować zdjęcia pionowe, w innych poziome. Układanie zdjęć w albumie oraz ich orientacja jest oczywiście bardzo umowna i wszystko zależy od indywidualnych potrzeb. Na ostatniej stronie w albumie zamontowałam taką przestrzenną kopertę. Później Wam pokażę, jak ona wygląda z boku. Jest w niej naprawdę sporo mat. Wszystkie maty postarałam się ozdobić resztkami, które zostały mi po tworzeniu. I jest to koperta zamykana na magnesik. O, tutaj właśnie pokazuję Wam, jak ta koperta jest głęboka, ile się w niej zmieści, a uwierzcie mi, zmieści się naprawdę sporo. Mam nadzieję, że album osobie obdarowanej się spodobał, że trafią do niego wspaniałe wspomnienia. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Zostawcie kciuka w górę, serduszko oraz komentarz. Zachęcam Was również do odwiedzenia moich profili na Facebooku i na Instagramie. I zapraszam Was na kolejne filmy. Trzymajcie się, pa!